Cześć kochani, wiadomo kto z tej strony, wasz Lamer znowu was w domu nawiedza. Mam nadzieję, że się nie przeraziliście. Mamy dosyć ciekawą sprawę, przynajmniej dla mnie, bo ja jeszcze takich blisterków nie kupowałem. trzydzieści sześć kart, dwie karty limitowane, yeah, w smyku zakupione. No i teraz jeżeli będę kupował jakieś <clears throat> blisterki, no chyba że będą przeceny biedronkowe i tak dalej, to jeżeli ich nie będzie, no to będę inwestował w te, ponieważ mamy dwie karty limitowane i sześć saszetek i naprawdę jest szansa na niezłe strzały. Karty mamy tutaj. Zaraz sobie kukniemy co to, co to, ale najpierw zobaczmy, jakie mamy saszetki. Po dwa, po dwie, bu, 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 po dwie. Bale'a, Götze i Cesca Fabregasa. Zaczniemy sobie od Cesca. Później będzie Bale, a na koniec Götze. Najpierw limitka numer jeden. Kody macie, jak chcecie, to sobie bierzcie. Toni Kroos. No i szczerze powiedziawszy, to nie wiem, czy mam tą limitkę. Chwilunia, chwilunia, troszkę cierpliwości. Zaraz tajemnica zostanie rozwiązana. Wiem, że ją już widziałem wielokrotnie, więc mi się tak kojarzy, że mogę ją mieć. Ha, ale jej nie mam! Fantastycznie. Dobrze. Pierwsza limitka trafiona. No to teraz... Aha. No, patrzę po rogach, nie będę was zanudzał, jest ok. Kodzik, a druga to Raheem Sterling. Fantastycznie, już pomyślałem sobie, że Sturridge, bo też czerwony trykocik, ale nie. Świetnie. Dwie świetne limitki, których nie miałem, więc, więc już jestem zadowolony, jeżeli chodzi o limitki. Teraz zobaczymy, czy wpadnie coś fajnego w saszetkach. Oby, oby. Śmigamy, śmigamy. Milanow, Mignolet, Mehmeti, Totti, logo Juventusu oraz Gigi Buffon na fansie. To jest powtórka, więc do wymiany. Śmigamy dalej. Za dużo nie będę się koncentrował na tych kartach, które będą do wymiany, no bo i po co? Ja to głównie robię po to, żeby sobie uzupełnić braki. Bulut, Siqueira, Juan Fran, znowu Juventus, druga saszetka pod rząd i drugi Juventus, a ostatnio to już mi trzeci raz to wpada, także jak ktoś nie ma Juventusu, to możecie być pewni, mnie wystarczy chyba do końca świata na wymianę. Kolejny Müller, już chyba czwarty i One to Watch Mitrowicz, też dopiero co go miałem, fantastycznie, wszystko się powtarza, uwielbiam to. No dobra, troszkę sobie poplułem. No to może teraz.
Llorente, Aubameyang, Cillessen. Widzicie to? Nie będę tego komentował. Benfica oraz Hummels, też powtórka. No kurczaczki się zdenerwuje. Może Götze jest trochę lepszy. O, uu, nie wiem, czy widzieliście, ale nie chcę. Jeżeli nie widzieliście, to nie chcę wam psuć przyjemności. To znaczy, no, umówmy się, dla mnie to jest mega przyjemność. Nasri, Henderson, Hazard, Marcelo, Dominguez oraz Ibrahimowicz International Star. I też właśnie gdzieś w, w wymianie go miałem już zaklepanego i znowu będę musiał wszystko odkręcać. No i dlatego też właśnie staram się unikać wymian, kiedy ostro kupuję, no bo co to za sens wymieniać się z kimś i zaraz dostawać tą samą kartę, albo tak jak teraz ma to miejsce, umawiać się na wymianę i mówić, no sorry, ale mi wpadła, więc znowu musimy kombinować. Artur, Tevez, Kljestan, Kapel, Santana oraz Fans Favorite Dominguez. Mam tą kartę. Ostatnia saszetka. Czyżby ten International Star to była najfajniejsza karta? Hmm. Serrero, Lima, Samuel, Subasic, logo Malmo oraz One to Watch Montero. No cóż, nie jest to jakaś super karta, ale nie wiem, czy nawet ją widziałem w ogóle w, w jakimkolwiek unboxingu, także dla mnie czat, bo na pewno jest to mój brak. Świetnie. Dobra, wpadło troszkę braków. Bardzo się bardzo cieszę ze Zlatana. Fantastyczna karta. Podwyższa stan moich e, posiadania moich e, kart International Star do czterech. Brakuje dwóch. No i w takim razie biorę się dalej do pracy. Ciężka orka na ugorze. <laughs> Praca w polu nie ma co. Dobra, trzymajcie się wszyscy i oglądajcie następne produkcje. Na razie.